Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj zobaczymy, co się sprzedawało w pierwszym miesiącu wakacji, czyli w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Zaczynamy tradycyjnie od kategorii jeden siedemdziesiąt dwa samoloty. Więc na pierwszym miejscu za siedemdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy jest limitowana edycja Gustawów, czyli B F sto dziewięć G. Na drugim miejscu mamy Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt A za pięćdziesiąt siedem złotych, ale to jest wyższa cena. Zawsze jak jesteśmy na moje hobby, możemy sobie wejść w historię ceny. I on był po trzydzieści trzy złote, później spadła cena do trzydziestu złotych i był taki pik, że też trzydzieści złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy, więc się nie dziwię, że wylądował na drugim miejscu. Na trzecim miejscu mamy Blackburn Bucharest za sto pięćdziesiąt pięć złotych. Następnie mamy Bloch dwieście dziesięć, Heller to jest taki vintage, trzydzieści dwa złote. Taki vintage vintage. Zobaczcie, jak on wygląda. Pewnie nie jest sklejalny, ale mm, wymaga dużo, dużo pracy. Swoją drogą ciekawe, jakby, jakby wyglądał ten model, gdyby został wydany, e, że tak powiem, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, na przykład przez Arma Hobby. E, jak jesteście ciekawi, dajcie znać, e, tutaj w komentarzach, e, co myślicie o, o, o czymś takim, bo wiadomo, no to jest taki bardzo dziwny francuski samolot, ale, e, powiem Wam, że no zobaczcie, tutaj ma, macie dosyć ciekawe malowania, szczególnie przy-, to oszklenie pewnie robi robotę. No nie mówię o tym Hellerze, tak, ale pewnie ciekawie by to wyglądało. E, dobra, e, jedziemy dalej. E, znowu mamy coś z rodziny Messerschmitta, e, czyli, e, czyli sto dziewięć, tylko, e, tutaj mamy, e, w malowaniu izraelskim za czterdzieści trzy złote. E, znowu Heller Mirage F jeden B za sześćdziesiąt siedem złotych. Mamy z Airfixa Mitsubishi Zero za dwadzieścia cztery złote, to jest dobra cena. E, Mustang Profi Pack, e, za sześćdziesiąt jeden złotych. Mamy, e, Hurricane M K jeden z Arma Hobby za czterdzieści siedem, czterdzieści siedem złotych. E, też swoją drogą zobaczę, on się generalnie wyprzedał. Ale całkiem zacny, fajny, fajny samolot, historia ceny e, czterdzieści siedem, e, od dłuższego czasu czterdzieści siedem dwadzieścia dziewięć on kosztował. I mamy tutaj, e, Armstrong Whitley, nie wiem, czy tak się to powinno czytać, z Airfixa za osiemdziesiąt siedem złotych. I na tym byśmy zakończyli, jeśli chodzi o skalę jeden do siedemdziesięciu dwóch. Przechodzimy do skali jeden do czterdziestu ośmiu i tutaj mamy, tutaj mamy Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt w Profipacku za sześćdziesiąt osiem złotych. Mamy Fine Molds zero tutaj za sto czterdzieści osiem złotych, to jest nowość. Fiata G dziewięćdziesiąt jeden też nowość, on się wyprzedał. Tutaj mamy Swapfish Camel, czyli samolot, myśliwski samolot z pierwszej wojny światowej za pięćdziesiąt sześć złotych. Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt za sto czterdzieści złotych. S A pięć A. Chyba podchodziłem do tego modelu kiedyś, z tym, że chyba z Revella i on był strasznie, strasznie niefajny. Tu, gorszy, że tak powiem, był niż ten tutaj na sto procent. Zawsze mnie tutaj to olinowanie, chociaż raczej powinienem powiedzieć nie olinowanie, tylko bardzo często tam zamiast linek, tutaj wydają się to linki, ale tak naprawdę to były w dużej części takie taśmy stalowe, które to spinały. pięćdziesiąt sześć złotych, cena niezła. Zobaczcie, tutaj mamy taki samolot, który nazywa się Pilatus P sześć. Jeśli się nie mylę, zobaczcie, tu są dosyć ciekawe malowania. Jeśli się nie mylę, to jest przepak Rodena. Tak mi się wydaje, chociaż mogę się mylić. Jak się mylę, dajcie znać w komentarzach, ale wydaje mi się, że to jest Roden, bo ja go kiedyś składałem. Zobaczymy, czy jest jakieś są opinie, nie ma opinii. Cena pięćdziesiąt jeden złotych, dosyć fajna jest. Ja robiłem Peacemakera, takiego właśnie, e, ciekawie to wyglądało. E, Mirage F jeden to jest kolejny model e, z Kitty Hawka, e, dwieście trzydzieści sześć złotych. Mamy znowu z Fine Models e, A sześć M pięć Mitsubishi, e, średnia produkcja, czyli, czyli tutaj, że tak powiem, middle production z angielskiego. sto czterdzieści osiem złotych. Hurricane'a M K jeden mamy tutaj z Airfixa za siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy S B trzy, S B D trzy, czyli to będzie Dauntless bodajże, za dziewięćdziesiąt jeden złotych. To jest powrót. I o, tutaj mamy, już się zapędziliśmy, bo nie wiedzieć czemu, czasami mi wybija tutaj więcej niż dziesięć, czyli na Hurricane Na Hurricane zakończymy. I to były w cztery osiem samoloty, naj-, najbardziej popularne, a teraz najbardziej popularne samoloty w skalach jeden do dwudziestu czterech, jeden do trzydziestu dwóch, jeden do trzydziestu pięciu. Na pierwszym miejscu mamy tadam, tadam, H S sto dwadzieścia trzy A jeden, późna wersja, sto procent nowe, nowe ramki, dwieście, dwieście dziewiętnaście złotych od I C M-u. Tak to się prezentuje, zobaczcie. Całkiem fajnie. Znaczy wielkość, nie wiem, czy tutaj nie, nie ma wielkości. Eee, nie, nie, nie widzę, ale on, znaczy to generalnie duży samolot nie był, ale tutaj w trzy dwa będzie dosyć sporym modelem. Eee, następnie drugie miejsce mamy Tu dwadzieścia dwa, trzecie miejsce mamy Boeinga K, K C sto trzydzieści pięć R, eee, skala jeden do stu czterdziestu czterech, skala jeden do stu czterdziestu czterech to jest pierwsza, pierwsza trójka. Później mamy Legion Condor, tu Henschel sto dwadzieścia trzy, dwieście dziewiętnaście cena, Su trzydzieści cztery w skali jeden do Su trzydzieści cztery w skali jeden do stu czterdziestu czterech za trzynaście złotych od Trumpetera. Arado sto dziewięćdziesiąt sześć za sto sześćdziesiąt sześć złotych prawie i on się wyprzedał. F sto siedemnaście A mamy tutaj z Trumpetera. Później mamy Su czterdzieści siedem i na ostatnim miejscu mamy Lockheed Electra w malowaniu Emilii Earhart z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. I tak by się przedstawiały reszta skal, jeśli chodzi o samoloty. A teraz przechodzimy płynnie do siedem dwójki i cztery ósemki w pancerce. Czyli na pierwszym miejscu mamy tutaj nowość z Akademii Panzer czwórka. No, wiem, że kiedyś to generalnie wyboru za dużego nie było, ale teraz za cztery dyszki się pojawił. Ciekawe, co jest w środku. Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzach. Bradley na miejscu drugim, na miejscu trzecim mamy zestaw pojazdów. Tutaj one ciągle goszczą na, na, na tym zestawieniu. Merikawa to jest kolejne czwarte miejsce. Później mamy Panzer czwórkę z Italerii za siedemdziesiąt, a to jest wyższa cena, też się wyprzedały. Churchilla M K cztery za pięćdziesiąt złotych mamy z Dragona. Później mamy zestaw dział P A K trzydzieści siedem, P A K czterdzieści, P A K trzydzieści osiem. Kolejne to Meng model z HIMARSem. Później mamy o, pięćdziesiąt cztery złote, zobaczcie, tu jest trzydzieści sześć procent taniej. S D K F Z dwieście dwadzieścia dwa z Dragona. Nie wiem, czy tu coś będzie pokazane. To raczej powinno być dobrze zrobione. Zobaczcie, o, całkiem fajnie.
Później mamy na ostatnim miejscu dziesiątym mamy Abramsa za czterdzieści osiem złotych z Meng Model. Przechodzimy do skali jeden do trzydziestu pięciu, gdzie na pierwszym miejscu S D K F Z dwieście pięćdziesiąt. Taka skrócona wersja tutaj tego transportera była, bo była ta dłuższa dwieście pięćdziesiąt jeden, jak pamiętacie. Na drugim miejscu mamy Panzerkampfwagen dwa. Później mamy niemiecki samochód opancerzony. Znaczy on nie był niemiecki, ale tutaj chyba go Niemcy przejęli, bo w takim chyba malowaniu jest z Hellera. Ale to będzie przepak pewnie e, e, z tego co pamiętam I C M-u. Tak może być. Tak mi się wydaje. Malowania też dosyć ciekawe, bo są trzy. E, no i cena w, stanie, w zasadzie fajna, pięćdziesiąt dwa złote. E, później mamy tak, ciężarówkę, e, ciężarówkę mm, sowiecką z drugiej wojny światowej, sto czterdzieści siedem złotych, F C M trzydzieści sześć za pięćdziesiąt dwa złote, za sto pięćdziesiąt pięć złotych. To was, niech was to nie zmyli, że on jest na, na tym miejscu z tego względu, że wejdziemy sobie tutaj historię ceny, zobaczcie. On był za czterdzieści cztery złote, o czym informowałem na kanale, także warto subskrybować i wtedy się dowiadujecie takich ciekawych rzeczy. Kolejne miejsce to jest tutaj zestaw przeciwlotniczy na ciężarówce z Dragona. Później mamy rosyjski T sześćdziesiąt dwa za czterdzieści pięć złotych. Dosyć leciwy model, ale jak ktoś chce potrenować, jak najbardziej. Pantera wersja G z Dragona sto siedemdziesiąt siedem i na ostatnim miejscu mamy brytyjski Jeep w wersji S A S. To jest dziesiąte miejsce. Śmigłowce. Jeśli chodzi o śmigłowce, na pierwszym miejscu mamy tutaj H pięćdziesiąt trzy, to jest Green, to wydaje mi się, że to jest Green Giant, znaczy zielony olbrzym, coś takiego. Nie jestem specjalistą od śmigłowców, także liczę na wasze komentarze, żeby tutaj, jeżeli się pomyliłem, to mnie poprawcie. siedemdziesiąt dwa złote, skala jeden do siedemdziesięciu dwóch. Na drugim miejscu mamy A H jeden Z sto sześćdziesiąt pięć złotych. Eee, tu mamy Kobrę. A później mamy U H jeden H albo D za dwadzieścia dziewięć złotych od mister Crafta. Później mamy latające jajko A H sześć A Nocny Lis za czterdzieści osiem złotych. Później znowu mamy mister Crafta A B dwieście dwanaście, czyli to jest wariacja tutaj, wariacja tego modelu też. Później mamy K pięćdziesiąt dwa od Zwiezdy.
Następnie Italeri i tutaj Westland Whirlwind w siedem dwójce za pięćdziesiąt siedem złotych, U H jeden B Huey trzydzieści sześć złotych od Italeri, Puszczyka za czterdzieści cztery złote mamy w siedem, w cztery ósemce i tutaj francuski taki helikopter z okresu w ogóle chyba lat sześćdziesiątych, tak mi się wydaje. Zaraz możemy sobie wejść tutaj, zobaczyć pięćdziesiąty dziewiąty, no, czyli początek lat sześćdziesiątych, taki wczesny śmigłowiec francuski. Tak to wygląda. Samochody. Na pierwszym miejscu Porsche dziewięćset jedenaście, na drugim miejscu mamy Mercedesa z Tamiyi, na trzecim miejscu mamy Volkswagena za pięćdziesiąt siedem złotych od Tamiyi. Tutaj mamy Mazdę od Tamiyi również, Audi R sześć z dwieście trzydzieści jeden złotych, bardzo drogi samochód. B M W trzysta dwadzieścia osiem z Hellera. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, jeśli się nie mylę, on też był w promocji, że dość dużo, no pięćdziesiąt dziewięć złotych, dość dużo w tym, że tak powiem, wakacyjnym odcinku hitów jest modeli z Hellera. Tak, tak, takie promki pewnie były. Honda N S X za sześćdziesiąt dziewięć złotych od Tamiyi. Później mamy McLarena, Mercedesa w malowaniu Hamiltona. Później mamy Toyotę Suprę od Tamiyi i Lancia, Lancia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego za sto dziewiętnaście. Okręty i statki, na tym się w ogóle nie znam, ale, ale tutaj mamy jakiś niszczyciel typ czterdzieści pięć z Dragona za siedemdziesiąt dziewięć złotych, minus czterdzieści procent, to pewnie dlatego jest na pierwszym miejscu. Później mamy jakiś statek, statek ratowniczy z Revella w skali jeden do dwustu. Tutaj mamy włoski niszczyciel, ciężki niszczyciel, ciężki Crusader, czyli krążownik pewnie, Pola za sześćdziesiąt siedem złotych. Później mamy U dziewięćdziesiąt sześć w edycji na czterdziestolecie filmu. A za swoją drogą film mam przygotowany, będę go oglądał w te wakacje, taki mam plan, albo we wrześniu. O, ciągle czasu brak. sto dwadzieścia siedem złotych. Yamato w jeden do siedemset od Tamiyi. Tutaj mamy rzymski statek około pięćdziesiątego roku naszej ery. Z Akademii za osiemdziesiąt siedem złotych w skali jeden do siedemdziesiąt dwa. Później mamy niemiecki okręt. Swoją drogą ten rzymski statek kojarzy mi się z Assassin's Creed Odyssey. Z taką gierką strasznie wciągająca. German, niemiecki okręt wojenny Bismarck. No, o Bismarcku wszyscy słyszeli, także sto dziewięćdziesiąt pięć złotych Tamiya, jak ktoś ma tylko ochotę. Scharnhorst za czterdzieści osiem złotych jest na miejscu siódmym.
Na ósmym, dobra, to miejsca mi się pomyliły. To będzie ósme, dziewiąte będzie tutaj z Akademii, taki zestawik. Łódź ratunkowa też jakaś. I tutaj mamy, tutaj mamy dwie łodzie podwodne w jeden do siedmiuset z Hasegawy. Przechodzimy do narzędzi, aerografy, nic dziwnego, Mobius pierwsze miejsce, później mamy trzydziestkę dziewiątkę, nie wiem, nie używałem, na drugim miejscu i na trzecim mamy też Mobiusa zero trzy. zero dwa, zero trzy polecam. Później mamy sto osiemdziesiąt sześć X, też bardzo fajny aerograf, dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. Możecie sobie w zasadzie tak, Mobiusa możecie zobaczyć na kanale, tego nie zobaczycie. To jest bardzo zbliżone do tego pierwszego, więc do, doznania będą bardzo podobne. sto osiemdziesiąt sześć też jest na kanale. sto, sto osiemdziesiąt sześć F A Fine Artu chyba nie ma na kanale, ale sto osiemdziesiąt X jest i go też polecam. Evolution w nowej wersji też jest na kanale. sześćdziesiąt osiem nie wiem, nie, nie używałem, także trudno mi powiedzieć. siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt kiedyś pewnie używałem, albo jego wariacja też jest jakaś na kanale. No i tutaj sto osiemdziesiąt A K od Fine, Fine Artu za sto osiemdziesiąt złotych na ostatnim dziesiątym miejscu. I teraz wielkie podsumowanie, co się najlepiej sprzedawało, więc sto, B F sto dziewięć wersja G na pierwszym, na drugim Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt, na trzecim sto dziewięćdziesiąt też Focke-Wulf, tylko że w cztery ósemce. I on pewnie był też jakoś tani. Zobaczcie, historia ceny. Tak, za sześćdziesiąt osiem złotych była. Tutaj jest, no, czyli sto, sto dziewięć a sześćdziesiąt osiem teraz cena spadła. No i tutaj mamy Blackburn Bucharest z kolejne miejsce, Bloch, nowe, nowe Fine, Fine Molds japońskie, tutaj macie ten Porsche dziewięćset jedenaście S D K F Z dwieście pięćdziesiąt, śmigłowiec Grain, ten H pięćdziesiąt trzy D, no i na ostatnim Fiat G dziewięćdziesiąt jeden. I tak to by się przedstawiało, jeśli chodzi o polski, o, o, o polski, polski rynek modeli w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.